Łukasz Michałek dał dostęp do wszystkich swoich wskaźników, z których korzysta. Za dwa tysiące złotych lub za darmo, jeżeli macie giełdę z jego linku. Ale zapomniał o jednym. Dać dostęp do wskaźników. W praktyce jest to po prostu Telegram, gdzie dodaję screeny. Jeżeli coś się dzieje, no to po prostu dostaniecie taki wpis, co ten wskaźnik aktualnie pokazuje. A ja przypominam, że stworzyłem listę darmowych wskaźników on-chain, w tym właśnie mam te od Łukasza Michałka, jak Big Guy, jak Trapline. Macie tutaj opis każdego ze wskaźników, instrukcję, jak go pobrać, link do każdego ze wskaźnika, a nawet film, w którym tłumaczę, jak ten wskaźnik działa, jak go czytać. Dzięki temu faktycznie będziecie mieli zainstalowane te wskaźniki. No i co najlepsze, są one dostępne za darmo dla wszystkich. Jak wiecie, aktualnie jestem na giełdzie BitGet, przechodziłem z Bybit, no i wam tą giełdę polecam. Tym bardziej teraz, gdy trwa taka promocja, BitGet daje jedne z największych bonusów na świecie. Ale aby odebrać te wskaźniki, nie musicie nawet zakładać konta na tej giełdzie. Wystarczy, że dołączycie do mojego Telegrama, link znajdziecie w bio, klikniecie sobie tutaj w przypiętą wiadomość i u góry macie wskaźniki on-chain. Klikasz sobie to i przenosi cię na stronę ze wskaźnikami. Jeżeli chcesz założyć konto na BitGet i zyskać całą masę świetnych bonusów, no to oczywiście polecam, ale nie musisz tego robić, aby odebrać wskaźniki. Link w bio.